Za siedmioma górami, za siedmioma lasami oraz za siedmioma rzekami z 20-letnim bagażem małżeństwa mieszka sobie przesympatyczna para Janusz i Grażynka.
Co? Kurwa ma! Ech! Ech, pogoda taka fajna, weekend znowu nudny. Ech.
To mam pomysł, Grażynka. Chodź, przebieramy się, pójdziemy na rower.
A co ty? Uważasz, że jestem gruba?
Skoro nie chcesz. Ech.
I do tego leniwa?
Ej, Grażynka, calm down, dobra? Uspokój się. Ech.
Masz mnie za histeryczkę?
Oj, Grażynka, przecież wiesz, że nie o to chodzi. Ech, sam sobie pójdę i już.
Tak? A dlaczego ci tak zależy, żeby pójść samemu, co?
Hej, Grażynka, mogę włączyć już ten film?
Możesz włączać. Możesz tak głośno nie mrugać, jełopie! Nie no, dłużej tak nie będzie, musimy porozmawiać, Jurek.
No raczej Janusz Grażyna.
No właśnie, co bym nie powiedziała, to zawsze ci coś nie pasuje. Ech. Janusz, Januszku, mam wielką ochotę na ciebie. No chodź, Janusz. Zrobię wszystko, co będziesz chciał, Januszu.
Nie tym razem, podstępna szmato ze snu.